Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sportowa Arena. Porozmawiamy sobie o transferze dzisiaj Wojtka Szczęsnego do Barcelony, ale najpierw zacznijmy od bardzo drażniącego mnie tematu. Chodzi tutaj o bardzo duże zamieszanie w, przy transferze Wojtka Szczęsnego i o tych wszystkich specjalistów, którzy po prostu ujmują inteligencji Wojtkowi, uważają, że jest nieodpowiedzialny, że jest hipokrytą, że po prostu Bóg wie co jeszcze. E, uważam tutaj, że zupełnie nie mają racji te osoby. Wojtek Szczęsny to jest bardzo inteligentna osoba. Myślę, że doskonale sobie przemyślał to. Nie można być też niewolnikiem własnych słów. Gdzieś tutaj, tutaj nie wychodzi jego hipokryzja. Dostał ofertę, którą, kurde, no nie wiem. Dla mnie osobiście ja bym też ją przyjął, będąc na emeryturze, i myślę, że każdy, kto dostaje taką ofertę, ją przyjmuje, a jeżeli ją odrzucasz, to żałujesz do końca już swojego życia, że ją odrzuciłeś, więc tutaj nie ma o czym mówić jak dla mnie. Uważam, że bardzo duże zamieszanie i w ogóle nieporozumienie z tym związane, że odejmować komuś inteligencji, bo zmienił zdanie, to jest dla mnie mega duża paranoja. Są to tak zwani polscy specjaliści pracujący w różnych miejscach. Nie będę tutaj rzucał nazwiskami, ale dosyć drażliwy dla mnie temat, bo to, że ktoś zmienił zdanie, skorzystał z okazji, myślę, że swojego życia, może wygrać Ligę Mistrzów, zagra w jednym z najlepszych klubów na świecie, po prostu wszystko, wszystko się tutaj dopina. I sportowo, finansowo, roczny kontrakt, pierwszy bramkarz, no z czego można chcieć więcej, piękna Barcelona, więc tutaj zupełnie niezrozumiałe dla mnie słowa, więc zakończmy po prostu e, rozmowę o specjalistach i przejdźmy do Wojtka Szczęsnego. Wojtek Szczęsny podpisał roczny kontrakt w Barcelonie, ma zarobić około sześć milionów euro za ten rok grania. Tutaj sprawa się trochę pokomplikowała, trochę się przedłużyła, bo Wojtek Szczęsny chce mieć po prostu pewność, że zostanie od razu pierwszym bramkarzem Barcelony, czyli po prostu przejdzie testy medyczne, zaliczy dwa trzy treningi, pięć i wejdzie od razu do bramki F C Barcelony i będzie podstawowym bramkarzem. Hansi Flick nie do końca się na to chce zgodzić, tam dyskusje na ten temat trwają. Myślę, że w poniedziałek, wtorek, tam początek przyszłego tygodnia tutaj będzie wszystko już wiadomo. Szczęsny ma przejść badania medyczne i transfer ma zostać dopięty. Dla mnie decyzja Wojtka jest po prostu w stu procentach zrozumiała. Bardzo się cieszę, że zasila F C Barcelonę. Tutaj bez dwóch zdań jest to jeden z dziesięciu, nawet pięciu bym powiedział, najlepszych bramkarzy na świecie. Myślę, że Barcelona potrzebowała bramkarza, który po prostu w kluczowych momentach uratuje jej tyłek, a Wojtek Szczęsny bez wątpienia takim bramkarzem jest. Fenomenalne interwencje, duży spokój. Da nam też na pewno Nie, myślę, że dużo radości na konferencjach i śmiechu na konferencjach prasowych. Jest to dosyć inteligentny i błyskotliwy człowiek, więc jego wypowiedzi, jego rzeczy po prostu, które mówi w wywiadach, na konferencjach, więc myślę, że tutaj dużo zabawy z tym będziemy mieli, więc kolejny plus dla nas wszystkich kibiców. Myślę, że także Wojtek da dużo dobrego Barcelonie. Barcelona po kontuzji Ter Stegena, no myślę, że to nie mogła się w innym kierunku po prostu pójść, tylko po prostu ten Szczęsny, nie? Bo to musimy zrozumieć jedną rzecz, no, Szczęsny bez kontraktu, czyli zerowe koszta przy transferze. Było tam różne nazwiska, lista była naprawdę długa bramkarzy bez kontraktów, którzy wyrażali chęci do gry w Barcelonie, ale z całym szacunkiem, no po prostu nie dorastali Wojtkowi do pięt. Byli to kiedyś bardzo dobrzy bramkarze, niektórzy jak Bravo, ale ich lata minęły, a Wojtek jest nadal młodym bramkarzem. Ja uważam cały czas, że zbyt szybko zakończył karierę piłkarską, poszedł na tą emeryturę. No i co? Postanowił powrócić, zagrać ten ostatni swój sezon pożegnalny, myślę, że tutaj już później go nic nie jest w stanie przekonać, <laughs> chyba że wygrają Ligę Mistrzów i zaproponują mu kontrakt nowy, to może się zastanowi. Ale myślę, że to będzie fajne pożegnanie, będzie to super sezon. Hansi Flick buduje naprawdę solidną drużynę w Barcelonie. Widać, że tam ciężko zasuwają na treningach. Tutaj widziałem właśnie porównania treningów, jak wyglądał pierwszy trening u Xaviego, jakieś tam luźne zabawy, luźny dziadek, po prostu ten trening był bardzo luźny, był piłkarski, ale bardzo luźny, a u Hansiego Flicka to po prostu był jeden wielki, intensywny trening, siłownia, cały czas ćwiczenia z gumami oporowymi, po prostu dynamika. Przekłada się to po prostu na wyniki. Barcelona ruszyła w tym sezonie rewelacyjnie, grają bardzo dobrze. Poza tym mecz z Monaco, który po prostu grali w dziesiątkę, to musiało się tak skończyć. No i myślę, że Barcelona tutaj jest bardzo mocnym kandydatem na wygranie La Ligi. Myślę, że mogę to śmiało powiedzieć. Real ze swoimi problemami, z kontuzjami, no myślę, że może mieć problem z La Ligą. W, w Lidze Mistrzów także Barcelona może być mocnym zespołem, chociaż wiadomo, głównym faworytem to cały czas Real Madryt, Manchester City, te dwie drużyny. Dajcie wyznać, czy Wojtek Szczęsny bardzo dobrą decyzję podjął, że wznowił swoją karierę i dołączył do F C Barcelony. Komu kibicujecie i jak pójdzie F C Barcelonie z takim bramkarzem jak Wojtek Szczęsny w swojej bramce.